szesnastego stycznia członkowie Koła Górnośląskiego, Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz zaproszeni goście spotkali się w klubie Pokolenie, by wspólnie kolędować.
Wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła.
Jest czas Bożego Narodzenia. On tak trwa, mimo że tam kościelne wszystkie uroczystości do Trzech Króli, do pierwszej niedzieli po Trzech Królach, bo to jest okres Bożego Narodzenia, ale w naszej tradycji on trwa do drugiego lutego. Śpiewamy kolędy i są tak zwane odwiedziny duszpasterskie, też bardzo ważne w naszej tradycji. I my jako koło Związku Górnośląskiego, zresztą Związek Górnośląski pielęgnuje tradycję regionalną, w jakiś sposób utrwala naszą tożsamość śląską. Organizujemy to spotkanie tutaj, żeby spotkać się przede wszystkim z kapłanem, bo w czasie kolędy przychodzi kapłan, i też uroczyście pośpiewać kolędy.
To jest koło, które jest jednym z sześciu kół Związku Górnośląskiego w Chorzowie. Wydaje nam się, że jedno z prężniejszych, czy nie najprężniejsze koło. Jest dużo zajęć typu historycznego, wycieczki po ciekawych terenach i Śląska, i nie tylko, a ponadto takie okazjonalne jak świąteczne spotkanie z księdzem proboszczem Jarominem z parafii Świętego Antoniego, która terytorialnie obejmuje również ten teren. No a ponadto lubimy Śląsk, jesteśmy Ślązakami nie tylko z urodzenia, ale z tego, że chcemy czuć się Ślązakami, w związku z czym te nasze spotkanie mają charakter otwarty. Zapraszamy wszystkich członków spółdzielni, nie tylko, którzy chcą w tym naszym towarzystwie spędzić mile czas.
Przybyłym gościom czas umilił koncert kolędowy oraz spektakl grupy artystycznej.
Kolenda płynie z wysokości, kolenda płynie z wysokości, śpiewa na całego z wysokości, śpiewa na całego.
Chodzi o to, żeby ubogacić ten czas Bożego Narodzenia, a jednocześnie też ubogacić jakoś sam, sam, sami sobie się ubogacamy, nie? Bo, bo to te wspomnienia, te rozmowy zbliżają nas. Zresztą tutaj to mamy jeszcze inne takie spotkania jako koło Związku Górnośląskiego. To są spotkania otwarte dla wszystkich. Staramy się zapraszać wszystkich, żeby po prostu pielęgnować naszą śląską tradycję, trwać naszą tożsamość.
Jest to dla nas ważne, a jeżeli dla nas, to znaczy, że czujemy potrzebę spotykania się i mówienia nie tylko o sprawach bieżących, bo one też są ważne, ale o śląskości jako takiej. I tej historycznej, i to, co przed nami, i o aktualnych tych wymianach zdań między regionalnymi politykami, to też się dyskutuje.
Wieczór był bardzo udany, a przede wszystkim radosny i z domową, ciepłą atmosferą.